Witam wszystkich, tu Hikomikos w bardzo ekspresowym filmiku, w którym dostałem dwie przesyłki. Pierwsza to jest przesyłka polecona jako list i otwieram szybko. I tak. Dla Hikomikosa od Paladarusa 123. Czekam na wysyłkę. Pozdrawiam. Ok, Diament i Perła, Królewski Szron. W środku mamy coś takiego jak Electabuzz, Beautifly, Heracross, Gastly, Rhydon, Marill, Piplup, Onix, Misdreavus, Riolu, Zamiana Energii, Duskull, Magneton, Monferno, Anondes, Kantanki, Onix, Skorupi, Kombi, Roselia, Kask, Nocy, Centrum Poków, Baniri, Diglett, Ponyta. I tutaj mamy... O. Czy nikt nie ma instrukcji, którą chciałem mieć? Karta trofeum i tam dopiski i tak dalej. Aktywny Pokémon, ławka rezerwowych, talia, stos rzuconych, królewski szron, stany specjalne i tak dalej. Infernape poziom X, Torterra Holo, zamiana energii, Seaking Reverse, Whirlpool Reverse, Stadion szybkości Reverse, Pokédex Reverse, Vespiquen Reverse, Silcoon, podwójne pełne zdrowienie, Riolu, Machop, Meditate, Palkia, energia, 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 energia. Okej, dzięki za wymianę Paladarus 1, 2, 3. Karty do Ciebie wyślę jutro. Polecam. To wszystko. Następną przesyłkę otworzę za chwilę.